Xiaomi to dla mnie marka zagadka i tak jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku wręcz zachwyciłem się stosunkiem jakości do ceny Mi dziewięć, Redmi Note osiem Pro czy innych pochodnych Mi dziewięć, tak dwa tysiące dwudziesty rok był dla mnie po prostu ok. Nic poza tym. Mi dziesięć w podstawowej okrojonej wersji kosztowało tysiąc pięćset złotych więcej niż jego poprzednik, a Redmi Note dziewięć Pro, mimo iż dobry, nie odbiegał znacząco od modelu osiem Pro. Dlatego wręcz z wypiekami na twarzy oczekiwałem możliwości sprawdzenia tegorocznej Mi jedenaście i mimo kilku mniejszych, większych wad, ten rok zapowiada się jakby lepiej. Na wstępie z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować Arkowi Margol, który pożyczył mi urządzenie do przygotowania tego materiału. Nie mam jak się odwdzięczyć, więc jedyne, o co mógłbym Was poprosić, to wpadnięcie na kanał Arka, strzelenie suba i danie chłopakowi szansy. Mam wrażenie, że to jeden z wielu smartfonowych youtuberów, który nie do końca jest doceniany przez algorytm YouTube'a. Ale do rzeczy. Mi jedenaście to kawał pięknej, fantastycznie wykonanej, ale krowiastej słuchawki. Korpus smartfona wykonany jest z aluminium. Smartfon pokryty jest Gorilla Glass Victus. W urządzeniu zabrakło złącza słuchawkowego oraz oficjalnego certyfikatu wodoszczelności, mimo iż tacka na kartę SIM jest uszczelniana. Choć otrzymaliśmy naprawdę przyjemnie grające głośniki stereo sygnowane logiem Harman Kardon. I cóż, nie jest to na pewno najlepiej grający smartfon na rynku, za to jeden z najlepiej grających Xiaomi. Mamy podczerwień, szybki skaner twarzy oraz równie szybki skaner zaszyty pod ekranem. Mimo iż ten sprawuje się bardzo dobrze, nie może równać się z szybkością skanera z S dwadzieścia jeden. Tam każde muśnięcie odblokowywało telefon. Tutaj te milisekundy trzeba odczekać. Z tym, że tak jak mówię, ja mówię to z perspektywy geeka i gadżeciarza, podejrzewam, że część z Was będzie to miała w dupie. Natomiast ogromne plusy należą się za ekran. Notabene dla mnie trochę za duży, sześć i osiem cala to mokry sen geeka śniącego o wyświetlaczu marzeń. Pik na poziomie tysiąca pięciuset nitów, P P I maksymalne pięćset piętnaście, AMOLED H D R dziesięć plus, adaptacyjne sto dwadzieścia herców, Boziu, jaki to jest świetny wyświetlacz. Sama reakcja na dotyk jest błyskawiczna, a jeżeli martwisz się o porysowanie, to nie zdejmuj założonej fabrycznie folii na ekranie. Kąty widzenia, czytelność w jasnym słońcu, odwzorowanie kolorów, głęboka czerń. Dla mnie, gdyby nie rozmiar, ekran niemalże idealny. Tego natomiast nie mogę powiedzieć o dwóch kolejnych rzeczach, aparacie oraz wydajności. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle. Możliwości fotograficzne urządzenia jak na Xiaomi to najwyższa liga. Zdjęcia są dobre, szczegółowe, powtarzalne, choć jak to bywa w tego typu urządzeniach, odczuwalnie słabsze czy szerokim kącie. Natomiast mam wrażenie, że do topowych, też się nie da ukryć, znacznie droższych flagowców trochę brakuje. Brakuje też pełnoprawnego teleobiektywu. Zamiast tego mamy kompletnie niepotrzebny pięciomegapikselowy aparat makro oraz dwa bardziej potrzebne obiektywy, jeden ultra szeroki trzynastomegapikselowy oraz główny sto osiem megapikselowy z optyczną stabilizacją obrazu. W przeciwieństwie do konkurencji smartfon nagrywa filmy nie tylko w osiem K i dwudziestu czterech klatkach, ale również osiem K i trzydziestu. Nie chcę w tym filmie skupiać się za bardzo na aparacie. Ważniejszy jest dla mnie temat tego, co odwaliło się z nowym procesorem od Qualcomma. Mi jedenaście to oficjalnie pierwszy smartfon działający na Snapdragonie osiemset osiemdziesiąt osiem, czyli trzeci procesor tuż obok A czternaście oraz Exynosa dwa jeden zero zero wykonany w pięcionanometrowym procesie technologicznym. W praktyce przez okres kilkudniowej styczności z urządzeniem nie spotkałem się podczas pracy z żadnymi spowolnieniami czy klatkażem animacji, jednak to nie jest problem tego procesora. Największy ból zaczynamy dostrzegać przy totalnie maksymalnym obciążeniu serducha telefonu. W przeprowadzeniu kilkunastu czy nawet kilkudziesięciominutowych testów w trzy D Marku można stwierdzić tylko jedno. Telefon w przeciwieństwie do modelu osiem sześć pięć czy tegorocznego Exynosa dwa jeden zero zero grzeje się odczuwalnie bardziej, bez problemu osiągając wyniki w granicach pięćdziesięciu stopni w stresie. Sama wartość startowa jest też zauważalnie wyższa niż w takowym Exynosie dwa jeden zero zero. Ten podczas spoczynku utrzymał temperaturę na poziomie dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni, aby mój testowany egzemplarz Mi jedenaście nie schodził poniżej trzydziestu pięciu. Nie wiem, czy to wina telefonu, czy wszystkie takie telefony są. Z tego co patrzyłem w recenzji Piża bywało podobnie. Niestety z czasem robienia kolejnych testów spadki wydajności są odczuwalne. Owszem, nie jest to poziom zeszłorocznego Exynosa, aż tak źle nie jest, ale do poprzedniego Snapdragona osiem sześć pięć trochę brakuje. Niestety utrzymujące się temperatury na wysokim poziomie mają ogromne przełożenie na spadki baterii. Tak jak przy normalnej pracy wykręcenie sześciu do sześciu i pół godziny S O T wydaje się niezłym wynikiem, tak zaledwie pięcio-dziesięciominutowy test na trzy D Marku w moim telefonie zjechał o blisko dwadzieścia procent baterii. Dla porównania S dwadzieścia jeden o ogniwie cztery tysiące miliamperogodzin Była to wartość siedem osiem procent. A jak już jesteśmy przy samej baterii, to tę możemy ładować po kablu maksymalnie ładowarką pięćdziesięciopięciowatową, o ile ją dokupicie lub zamawiając z Chin dostaniecie od Xiaomi, pięćdziesięciowatową ładowarką bezprzewodową wow oraz możliwością dziesięciowatowego ładowania zwrotnego. U konkurencji mamy zaledwie cztery i pół wata. Cena w Polsce nieznana. W Chinach w granicach trzech tysięcy złotych za model podstawowy osiem sto dwadzieścia osiem, który dzisiaj podczas odcinka Wam omawiam. Mamy także wersję osiem dwieście pięćdziesiąt sześć oraz dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. No to podsumujmy. Na minus brak oficjalnego certyfikatu wodoszczelności, w stresujących chwilach mocno nagrzewający się procesor, brak złącza na karty pamięci, mizerna zawartość opakowania, aparat jeszcze trochę odstający od konkurencyjnych flagowców, a sam telefon jest przeogromnym klocem. Choć zaznaczam, to ostatnie to tylko dla mnie minus. Być może dla Ciebie będzie plusem. A co do samych plusów, bardzo dobra jakość wykonania sprzętu, oryginalna i estetyczna wyspa aparatów, fantastyczny sto dwudziestohercowy ekran AMOLEDowy, szybki skaner odcisków palców oraz skaner twarzy, wysoka wydajność, dobre głośniki stereo, wybitne prędkości ładowania, biorąc pod uwagę konkurencyjne flagowce od Samsunga czy Apple. No i jeżeli chcecie zamawiać z Chin, cena około trzech tysięcy złotych moim zdaniem jest jak najbardziej przyzwoitą sumką. Choć nadal mnie ciekawi, na ile sprzęt zostanie wyceniony w Polsce. Czy polecam? Mimo widocznych problemów wieku dziecięcego Snapdragona osiemset osiemdziesiąt osiem oraz mając nadzieję na szybkie poprawki w aktualizacjach, tak. Mi jedenaście to po raz kolejny nie najlepszy flagowiec na rynku, ale mogący zaoferować to, co dla wielu jest znacznie ważniejsze, zauważalnie lepszy stosunek ceny do jakości, a niewątpliwie to dla tych czynników my Polacy pokochaliśmy chińską markę. A co wy myślicie o Xiaomi Mi jedenaście? Załatamy tego Snapdragona? Będzie hulać jak trzeba? Cena około trzech tysięcy złotych za taki całkiem kompletny smartfon wydaje się dla Was akceptowalna? Zachęcam do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Tymczasem kłaniam się i do zobaczenia za kilka dni. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. See ya!